Jednoślad.pl.
Cześć, tutaj Leszek, witajcie w Jednoślad.pl, witajcie w dosyć nietypowym miejscu na placu budowy, które to anonsuje start jutrzejszego ogromnego święta motoryzacji. To jest największa impreza w tej części Europy, Verva Street Racing 2016, która rusza no myślę, że już za 18 godzin. Jestem w strefie Platinum Rider, w której to wiele niespodzianek będzie przewidzianych także dla miłośników dwóch kółek. Za mną już można zobaczyć i podziwiać m.in. motocykle Junaka. Tutaj też gości Junak RS 125 Pro, który to dosyć intensywnie był wyczekiwany przez Was przez ostatnie miesiące. Tak samo jak były wyczekiwane Wasze odpowiedzi na pytania, które przesyłaliście przez ostatnie dni na naszą skrzynkę social@jednoslad.pl. Ciekawe dosyć zagadnienia dzisiaj będziemy poruszać. Siemeczka Leszku, pisze użytkownik RRZ. Nie poruszaliście jeszcze tematu objawów zatarcia silnika 2T, 4T. Czy możesz powiedzieć coś na ten temat? Czy zatarło się tobie kiedyś coś? Przyznam szczerze, że niejednokrotnie. Na szczęście nie miało to miejsca w moim jakimś prywatnym sprzęcie, ale przyznam wam szczerze, że udało mi się zatrzeć w życiu już dwa silniki 2T ze względu nawet nie na przeciążenia czy zbyt wysokie temperatury, ale ze względu na awarię dozownika oleju, co dosyć często kończy się tragedią i tak też było w moim przypadku. Jeżeli chodzi o same objawy zatarcia się silnika, to one są dosyć wyraźne i na szczęście zacieranie się silnika nie działa w taki sposób zero-jedynkowy, czyli teraz aktualnie motocykl jedzie, a za 5 minut silnik jest kompletnie niezdatny do pracy. Łatwo jest zauważyć pierwsze delikatne symptomy, na które trzeba być przewrażliwionym nieco. Mam tutaj na myśli przede wszystkim spadek osiągów silnika. Jeżeli wasza jednostka napędowa mniej chętnie wkręca się na obroty albo w ewidentny sposób zaczyna generować mniejszą moc przekładającą się na mniejszą prędkość, to to jest znak ostrzegawczy dla was, że coś może dziać się niedobrego. Na przykład macie przebitą oponę albo właśnie coś się dzieje z waszym silnikiem. Jeżeli on się zaciera, to w pierwszej chwili bardzo gwałtownie rośnie temperatura. Ta powoduje po prostu rozszerzanie się elementów pracujących w silniku i wówczas mamy do czynienia z klasycznym zatarciem się takiej jednostki napędowej. Powstaje to wówczas, kiedy dochodzi do albo przegrzania jednostki napędowej, albo tak jak wam wspomniałem, bardzo często wynika to ze względu na brak smarowania, najczęściej w silnikach 2T, które to są chłodzone mieszanką paliwowo-powietrzno-olejową. I jeżeli zabraknie jednego tego właśnie ostatniego elementu w tej całej układance naszej mieszanki paliwowej, no to niestety, ale może się okazać, że naprawa takiego silnika będzie nas kosztowała kilka dobrych stówek. W 4T oczywiście tak samo ze względu na brak smarowania można zatrzeć taki silnik, dlatego bardzo istotne jest kontrolowanie stanu swojego oleju i myślę, że w tym temacie, jeżeli jesteście zainteresowani ogółem olejami motocyklowymi, to warto jest odwiedzić strefę Platinum Rider na tegorocznej Verva Street Racing 2016. Czarek, mam takie pytanie. Złapała mnie dzisiaj policja na skuterze, dostałem 500 zł mandatu i grozili, że skuter zostanie odholowany, ponieważ nie mam karty motorowerowej. A z tego co wiem, jak się skończyło 18 lat, wystarczy tylko dowód, a policjant mówił, że przepisy się zmieniły i chciałem zapytać się, czy to jest prawda. Mam 21 lat, proszę o szybką odpowiedź. Tak, to prawda, przepisy się zmieniły i to już w 2013 roku i żebyś dziś podróżował legalnie na sam dowód osobisty, musiałbyś 18 rok życia skończyć w 2013 roku, a dokładnie przed lutym, czyli przed momentem, kiedy weszły te nowe przepisy. Dlatego niektórzy dziś mogą podróżować na sam dowód osobisty, a niektórzy nie. Prawo nie działa wstecz i jeżeli ktoś ukończył osiemnastkę i raz została mu dana możliwość poruszania się na dowód osobisty, no to tej możliwości już ustawodawca go nie pozbył. W taki sposób odpowiem. Zygmunt Polska. Czy to prawda, że 125 cm3 nie może mieć silnika dwusuwowego, aby takim motocyklem poruszać się legalnie na prawo jazdy kategorii B? Wydaje mi się, że już na to pytanie odpowiadałem i kwestia jest dosyć zawiła i musicie zaglądać w to, co jest napisane w waszych dowodach rejestracyjnych. To, co jest najbardziej istotne, to, że taki silnik dwusuwowy nie może przekraczać mocy 15 koni. Jeżeli przekracza tę wartość, to wówczas do jego prowadzenia potrzebne jest inne prawo jazdy niż prawo jazdy kategorii B. Musi to być po prostu prawko typowo motocyklowe. I nie ma znaczenia tak naprawdę to, czy tę wiedzę posiadacie, czy nie. Nieznajomość prawa szkodzi, tak samo nieznajomość w świetle przepisów, osiągów waszego silnika też może wam zaszkodzić po prostu tym, że no niestety, ale będzie wasz motocykl musiał zawitać na lawecie, a wy dostaniecie 500 zł mandatu. Dlatego kupując zwłaszcza używkę z Europy Zachodniej albo z innych krajów, gdzie przepisy są bardziej liberalne, uważajcie na to, jaką moc generuje ta jednostka napędowa, w którą jest wyposażony dany motocykl. Stąd też często niektórzy są nabierani na różne sztuczki dosyć nieuczciwych sprzedawców, którzy to zapewniają ludzi, że nie ma absolutnie żadnych przeciwwskazań, żeby skuter, czy też motocykl, który rozwija załóżmy 25 koni mechanicznych, móc prowadzić na prawo jazdy kategorii B. Tak dobrze nie jest i czymś, co jeździ 140 km na godzinę, na pewno nie można jeździć posiadając tylko samochodowe, typowo samochodowe prawo jazdy. Więc uważajcie po prostu na to. To też nie znaczy, że ja jestem jakimś mega przeciwnikiem dwusuwów 125. Chodzi mi tutaj tylko o to, że wielu z was może być nieświadomych tego, że jeździ nielegalnie i w razie jakiegoś wypadku, kolizji po prostu może być mnóstwo problemów z tytułu braku de facto ubezpieczenia. I to chyba na tyle. Jeżeli chodzi o dzisiejszy social jednoślad.pl, pamiętajcie o naszym adresie mailowym social@jednoslad.pl. Wszelkie wątpliwości pod tym adresem rozwiewamy. Ja tymczasem idę przemierzać ogromną przestrzeń, jaką zajmuje plac budowy tegorocznego Verva Street Racing. Zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście jutro wpadli właśnie do tego miejsca i żebyście także zajrzeli do strefy Platinum, gdzie możecie także poobcować nieco z motocyklami, którymi być może jesteście zainteresowani, o których być może marzycie. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć, miłego i słonecznego weekendu. Pa!
Jednoślad.pl.